Dziś przedstawiam bajkę o księżniczce, która została zamówiona z okazji ślubu księżniczki Karoliny. Jest ona otwierana na wstążkę. Dawno, dawno temu taka bajka rzewna nudziła się na studiach przepiękna królewna. Jest Angry Birds na telefonie zamiast uczenia się. Za siedmioma górami w wiatracznej krainie dni jej mijały, dni jej wciąż mijały wolniutko, leniwie. Nuda wyzierała z pałacowych kątów, królewna dość już miała logistyki, mediów, pląsów. Nie cieszyła już barka i gole strzelone, postanowiła poznać inną niż królewską życia stronę. Wyruszyła więc w podróż piękna Karolina i dwudziestką czwórką zajechała do grodu Paplina. A tam dziecię, Marysia, niani pilnie wymagało i poznawszy Karolinę, jej serce, jak szlachetna paczka, od razu pokochało. Nie wiedział, nie wiedząc, że z królewną mają do czynienia, matka dziecięcia złożyła Karolinie ofertę zatrudnienia. Mając na uwadze dobro i wytrzymałość czytelnika, zaniechano dalszego rymowania. A i tak o tym, co było dalej, jak dla Marysi cudowną Karolina była opiekunką, jaką fantastyczną i mądrą jest osobą, trudno byłoby na kilku kartach opowiedzieć. Przepraszam za psa. No jest jeszcze o szczęśliwym zako- zakończeniu, że książę Jarek się w niej zakochał. Tu się okazuje, że w tym łańcuszku, który ona wcześniej na każdym obrazku nosiła na sercu, jest zdjęcie jej ukochanego Jarka. Jeszcze akcenty zamkowe. No i ślub.
Tutaj jest jeszcze miejsce na życzenia od klientki, czyli mamy Marysi. A tutaj jest miejsce na pendrive'a na magnesie. Koniec.